Czy miasto powinno wybudować bulwary po drugiej stronie Warty?
Aż taki mądry to ja nie jestem, żeby wiedzieć, czy powinno. No, zapytałbym mądrzejszych od siebie. Ale warto coś zrobić, bo widziałem miasta, które pięknie wykorzystały rzekę, więc jeżeli po różnych analizach, badaniach, rozmowach z mieszkańcami, zresztą sam proces, wiecie, proszę Państwa, planowania, dyskutowania o rozwoju miasta jest fascynujący. No dlatego ja też chcę być prezydentem, bo to jest po prostu kapitalne wyzwanie, ale to bym chciał wydyskutować z mieszkańcami, posłuchać no, planistów, architektów, popatrzeć na inne miasta, pomierzyć trochę parametry społeczne. No, ludność nam się wyludnia, powiedzieliście, więc jest pytanie, czy to, te, to jest najważniejsza inwestycja. Nie wydaje mi się, że to byłaby najważniejsza inwestycja w tej chwili, ale oczywiście chciałbym mieć coś atrakcyjnego, niekoniecznie odwzorowanie tego samego, co mamy po stronie północnej. No, co tu można jeszcze powiedzieć? Mam dziesięć sekund. Ja bym chciał przede wszystkim, żeby prezydent konsultował, żeby w przeciwieństwie do Jacka Wójcickiego, żeby rozmawiał ze społeczeństwem, ze swoimi urzędnikami, bo z tego co wiem, to po prostu nie mają do niego dostępu.
Dziękujemy bardzo.